Rzeczpospolita to wydrukowała, więc zakładam, że ktoś zadał. Proszę zwrócić uwagę, że tego typu narracja, pomijam Rosjan i ich interesy w Polsce, ale myślę o wewnętrznych polskich dylematach naszej wspólnoty politycznej i naszej demokracji. To jest dramatyczny symbol naszego poczucia własnej wartości. Jeśli dla wielu moich rodaków jest łatwiej przyjąć, uspokaja ich i daje poczucie bezpieczeństwa przekonanie, że winne są naciski i polscy piloci, tak? Czyli wolą, żebyśmy byli sami winni, w głębokim przekonaniu, że w tym są bohaterscy i odważni i nie postrzegają i nie dostrzegają, że wystarczy pomyśleć o kontrolerach lotu i sposobie, w jakim Polska jest informowana i przekazywane są materiały ze śledztwa, nie wdając się w te wszystkie rzeczy, które mam wrażenie, że Państwo wiecie. Jak wyjaśnić, że ten sposób myślenia, w którym taka hipoteza powstałaby w ich umysłach, jest tak dramatycznie odrzucany? Otóż ja na to odpowiadam sobie w taki oto sposób. Przepraszam, to jest dysonans poznawczy Festingera, czyli takie głębokie przekonanie, które podobno każdy z nas traktuje jako najważniejszą część własnej tożsamości, że myślimy o sobie, że jesteśmy ludźmi mądrymi i uczciwymi i które sprawia w praktyce życiowej, że wyżej cenimy tych, którzy nas krzywdzą, niż tych, których sami krzywdzimy. To jest taki mechanizm, w którym lepiej myślimy i bardziej lubimy tych, którzy nas krzywdzą, niż tych, których sami krzywdzimy. Dlaczego? Jeśli kogoś krzywdzimy, to musimy o nim źle myśleć, bo to usprawiedliwia to, co czynimy. Im bardziej robimy mu krzywdę, tym gorzej o nim myślimy, co pozwala nam krzywdzić. Jeśli ktoś nas krzywdzi i my na to się godzimy, to musimy o nim bardzo dobrze myśleć, bo to usprawiedliwia naszą słabość. Otóż mam wrażenie, że w tym trwaniu wbrew faktom, wbrew temu, co dzisiaj już wiemy na temat sposobu prowadzenia śledztwa, zachowania polskich polityków i polskiego państwa, nie da się tego inaczej wyjaśnić jak mechanizmem, w którym bardzo znaczna część moich rodaków Nie jest, znaczy włączyła taki sposób myślenia, w którym im bardziej jest upokorzona, tym lepszym premierem jest Donald Tusk. Im wyższą cenę płacimy w polityce wewnętrznej i zagranicznej za konsekwencje tragedii smoleńskiej, tym większymi przyjaciółmi są Rosjanie i Europejczycy. To jest mechanizm, który przypomina syndrom sztokholmski albo, mówiąc krótko, mechanizm zdradzanej żony. Bardzo długo będzie sobie mówić, że nic podobnego, że to są tylko plotki, że to nieprawda, ponieważ musiałaby zasadniczo zmienić swoje życie, przewartościować i rozwiązać problem, który dotyka jej rodziny i tak dalej. Ja przepraszam za to uproszczenie, ale to jest taki mechanizm, który wiele tłumaczy. Otóż mam wrażenie, że wspólnota polityczna Polaków, która przyjęła do wiadomości, że udało się po tragedii smoleńskiej, niezależnie od tego, jaka była przyczyna, obniżyć poczucie wartości Polaków, upokorzyć, osłabić polskie państwo na arenie międzynarodowej, w Unii Europejskiej i w naszym regionie. Udało się skompromitować, mówiąc krótko, pozycję polityczną rządzących Polską polityków i udało się podzielić wspólnotę polityczną tak, że dzisiaj nam się wydaje, że nie jesteśmy w stanie szanować się wzajemnie, będąc w różnych formacjach politycznych. To jest być może taki moment, w którym decyduje się przyszłość polskiej demokracji i, powiedziałabym, siły polskiego państwa i siły wspólnoty politycznej Polaków. I niestety cała odpowiedzialność za to, czy z tego wybrniemy, czy nie, spoczywa na tych, dla których tragedia smoleńska jest, powiedziałabym, fundamentem nowego myślenia o demokracji, o polityce i o polskim państwie. Przepraszam, że mówiłam tak długo i dziękuję Państwu.
Dziękuję pani doktor. Drodzy Państwo, zgodnie z naszą tradycją przyjdzie za chwilę czas na dyskusję, ale ponieważ Wypowiedź pani doktor była dość długa, jak na nasze obyczaje. Zrobimy w tej chwili kilka minut przerwy, żebyśmy mogli odetchnąć, zapalić papierosa niektórzy, napić się kawy i za chwilę wrócimy do dyskusji.
Napić się kawy.
Z tego co wiem, nie mamy specjalnych ograniczeń czasowych, także nie będzie możliwość i czas.
Mamy pociąg.
No nie, ale pociąg jest na tyle późno, że możemy sobie, będziemy mogli sobie spokojnie podyskutować.
Znaczy pociąg mam 22 z czymś. Powiedziałabym, że mówiłam tak długo, bo jechałam tu długo.
Nie, nie, znaczy to
<laughs> Przepraszam.
Nie, no chodziło o to po prostu, żeby ludzie odetchnęli chwilę i zaraz wracamy.
Nie, nie, ja wiem, że to było długo, ale tak sobie wymyśliłam, że to wszystko.
Nie, ja myślę, że wszystko...
pierwszy w kolejce pan Marek Muszyński.
Wszystkim dziękuję bardzo za ten wykład. Zawsze z ogromną przyjemnością Pani słucham i czytam. Choć muszę powiedzieć, że dzisiaj nie ze wszystkim się zgadzam. Ale tutaj chciałem jedną rzecz tylko poruszyć, bo podobnie jak Pani jestem człowiekiem Solidarności do dzisiaj, działaczem, od samego początku. I chcę jakby, no, wewnętrznie się buntuję przeciwko nazywaniu, bo tak zrozumiałem, nazywaniu ludźmi Solidarności, bo zapewne miała Pani na myśli elitę przywódczą właśnie Platformy Obywatelskiej, Donalda Tuska, Komorowskiego, Arabskiego, no powiedzmy tam
Na przykład Donalda Tuska. Schetynę.
Schetynę, tak.
Solidarność walcząca, no.
Ja byłem członkiem TKK, zresztą tu na sali siedzi drugi członek TKK, Gieniusz Umiejek. Mogę powiedzieć, że w podziemiu zetknąłem się w ten czy inny sposób, no chyba z większością działaczy podziemnych w Polsce. Jakoś nigdy nie miałem okazji, nie słyszałem o takich działaczach jak Donald Tusk czy Bronisław Komorowski. Natomiast z Lechem świętej pamięci widywaliśmy się bardzo często. Z Jarosławem rzadziej, ale też od czasu do czasu. O tych ludziach z całą pewnością można powiedzieć, to jest członek Solidarności. Zresztą sprawował, że tak powiem, przez dłuższy czas faktyczne kierownictwo. I po prostu ciągle, no, wewnętrznie, jak mówię, się buntuję przeciwko nazywaniu ich ludźmi Solidarności. To tyle tylko chciałem powiedzieć.
Musi się pani wytłumaczyć.
Od razu?
<laughs> Tak, tak, od razu będzie najprościej, tak.
A, od razu, to bardzo dziękuję, tak. Ja muszę powiedzieć, że ta narracja, której wysłuchałam i z którą się zgadzam i która jest także moją narracją, nie jest narracją wspólnoty politycznej Polaków, ponieważ nie dopilnowaliśmy, pan Eugeniusz, ja, czyli ludzie Solidarności, Byliśmy słabsi. Nie wolno było być kombatantem, prawda? Bo w tym dyskursie, ja mówiłam o Gazecie Wyborczej, usłyszeliśmy, przeczytaliśmy w Gazecie Wyborczej, że teraz będzie cała masa kombatantów Solidarności, którzy na pewno będą tak jak kiedyś wszyscy byli legionistami w II Rzeczpospolitej po odzyskaniu niepodległości. Tak teraz nagle Solidarność będzie liczyła, nie wiem, setki tysięcy. Liczyła, tak? Tak, tak. W związku z czym przyjmijmy z pokorą, żeśmy tej narracji, w której ludźmi Solidarności będzie nie Henryka Krzywonos, albo Henryka Krzywonos, ale Anna Walentynowicz przede wszystkim, tak? Czy myśmy tej narracji do świadomości społecznej nie wprowadzili? I czy nam się to... Ja mam pełną świadomość, przygotowując się do spotkania, zresztą zawsze tak jest i jak byłam pod namiotem Solidarni, też widziałam sprzeciw części słuchaczy. Nie będę inna, to znaczy nawet jeśli boli i nawet jeśli się nie zgadzają moi, że tak powiem, współdyskutanci, to będę próbowała te myśli przekazać, ponieważ uważam, że my musimy iść dalej. Czyli przyjmijmy z pokorą, żeśmy tej narracji w debatę publiczną, w dyskurs publiczny nie wprowadzili. A jeżeli tak, to jakie mamy prawo mieć pretensje do młodych ludzi, którzy nie byli w TKK, którzy w tej narracji, która do nich dotarła, nie mogą bagatelizować Władysława Bartoszewskiego. Nie mogą uważać, że jeżeli Andrzej Wajda, uczestnik walk w Afganistanie, Radosław Sikorski, tak? Albo Bogdan Borusewicz, proszę mi wybaczyć, to jest człowiek Solidarności. Jeśli głoszą pewne poglądy polityczne i współtworzą i wspierają formację polityczną, mają prawo traktować tę formację jako formację stworzoną przez ludzi Solidarności. Ja nie mam cienia wątpliwości, że jeżeli zakłada się formację polityczną na platformie, czyli nazwa polityczna, która nie mówi, jaki jest program, i zakładają trzech tenorów, którzy mają bardzo piękną, znaczy wszystko, co w nich najlepsze, to od razu widać, tak? Bo są wysocy, przystojni. Mało tego, mają wizerunek symboliczny Płażyński konserwatysta. Owszem, odszedł, ale przy zakładaniu partii był, tak? Bardzo zreformowany uczestnik Okrągłego Stołu po stronie rządowej, czyli Andrzej Olechowski. I liberał, symbol wolności, równie wysoki, może nie tak, ale przystojny Donald Tusk. To młodzi ludzie, jakby to powiedzieć, przy tej narracji, która obowiązuje i która Za którą jesteśmy współodpowiedzialni, tak? Bo pozwoliliśmy, żeby zafunkcjonowała. To powiedzmy sobie nawet z bólem, że nie możemy mieć o to do nich pretensji, bo ja zawsze mówię, przepraszam wszystkich sprzedawców hamburgerów, ale sprzedawca hamburgerów, jak wybiera się do lokalu wyborczego, to on ma i nie był człowiekiem Solidarności, jest młody, ma prawo polegać na ludziach, o których wie, że mają taką lub inną ważką biografię. I to ja bym wolała też, żeby pan miał rację i żeby to było inaczej. Ale ja jestem socjologiem, muszę przyjmować rzeczywistość taką, jak ona moim zdaniem funkcjonuje. Znaczy nie tylko moim, bo wystarczy wziąć wyniki sondaży i preferencji wyborczych.
Ja przepraszam, ale <clears throat> jeszcze jedna osoba się zapisała do głosu wcześniej, czyli pan Eugeniusz Szumiejko.
O, będzie gorąco.
Chciałbym powiedzieć o wspólnocie politycznej. I nie ucieknie pani z tej sali, jak nie odpowie mi na pytanie.
A ja będę wychodzić, a nie uciekać. <laughs>
My jesteśmy wspólnotą polityczną. Nas nie trzeba przekonywać do patriotyzmu, do tego, co jest w Polsce dobre. My poza tym staramy się działać. Zakładamy Komitet Poparcia Jarosława Kaczyńskiego, Solidarni 2010, obecna koleżanka na sali. Ruch społeczny imieniem Lecha Kaczyńskiego. Pani jest przewodniczącą komisji programowej, mam zaszczyt być w tej komisji.
Fakt.
Więc w zasadzie robimy wszystko tutaj na tym dole i mamy 38%. Przepraszam, mówię roboczo 38%. Mamy 38%. Więc będzie oczywiście pytanie pod tytułem, co zrobić, żeby było to więcej niż 38%. Ale zauważam rzecz taką, że w zasadzie ta odpowiedzialność patriotyczna to jest na dole, tak jak my tutaj we Wrocławiu, w Poznaniu, w Krakowie i tak dalej. Natomiast dżentelmeni z otoczenia Jarosława Kaczyńskiego do tego podchodzą jakoś tak dziwnie. Proszę popatrzeć, ten ruch społeczny imieniem Lecha Kaczyńskiego Można by było wykorzystać w taki nieskazitelny sposób. Nikt by w ogóle się nie odezwał. Byłoby tylko same plusy. My tego nie robimy. Znaczy otoczenie funkcjonariuszy partyjnych tego nie robi. Teraz dlaczego? To nie chodzi o to, że Staniszkis pisze, że te komitety, które powstają, to jest ratunek dla Jarosława, prawda? My wiemy, że w dużej mierze to tak. Tylko dlaczego establishment Prawa i Sprawiedliwości nie chce tego wykorzystać? Proszę popatrzeć, pani jako socjolog. No to jest przecież jakaś brednia, że oni tego nie wykorzystują, prawda? Moglibyśmy mieć już ponad 50%. Zupełnie spokojnie. Nie chcę rozwijać dalej, proszę powiedzieć.
A czy jeśli pan pozwoli, zacznę od procentów poparcia. I mówiłam tak, bo zapomniałam w trakcie wykładu. Ja jeszcze chcę powiedzieć, że ja przepraszam, że mówiłam tak długo, ale winien jest pan minister Grabarczyk, bo jak się podróżuje tak długo, to potem człowiek, żeby mieć poczucie, że warto było, to nieświadomie przeciąga. Przepraszam, ale wracając do procentów. Otóż to jest troszeczkę tak, że ja nie funkcjonuję jakby ani w sztabie wyborczym, ani w tym centrum decyzyjnym okołowyborczym Prawa i Sprawiedliwości, ale rzeczywiście jestem zaprzyjaźniona z Tomaszem Żukowskim, który jest socjologiem, ja bym powiedziała, bardziej zaangażowanym w taką bieżącą analizę sceny politycznej, tak to nazwijmy. Otóż to jest tak, że jeżeli odjąć to, co Tomasz Żukowski nazywa nadreprezentacją poparcia dla Platformy Obywatelskiej wynikającą z dyskredytowania wyborców PiS-u, czyli że ludzie nie przyznają się do zamiaru głosowania na PiS. Więc jeżeli taką korektę zastosować do wyników sondaży, to mamy do czynienia z sytuacją stabilnych i wydaje się niewzruszonych elektoratów na poziomie 20 paru procent, nie 38, powiedzmy sobie tak do 30 dla obu formacji.
Tak to jest, jeśli chodzi o stabilne poparcie, którego prawdopodobnie nie zaburzy i nie wzruszy żadna medialna heca urządzona w ramach takich różnych wrzutek, prawda, które mogą ci, którzy mają przewagę w mediach, stosować. Czyli mówiąc krótko, wynik wyborów zależy od tych, którzy nie mają głębokiej wiedzy, nie mają ustabilizowanych poglądów, którzy są zależni od emocji, chwili i tego typu sytuacji. Więc to chciałabym, żebyśmy wiedzieli, tak to wygląda dzisiaj. I jeśli nie wydarzy się nic nowego, to w gruncie rzeczy od frekwencji i od wydarzeń, które będą tuż przed wyborami, a ja jestem przekonana, że inscenizacje medialne już są przygotowywane na ostatni tydzień i podejrzewam, że nie w tym sztabie wyborczym, z którym sympatyzujemy. Ale wracając do pana pytania. Radę Programową i posiedzenia tej Rady Programowej zapewne pan sobie przypomina. Nie wiem, czy pan był wtedy, kiedy była dyskusja na temat członkostwa i na temat woli ludzi w różnych miejscach Polski, którzy te komitety poparcia tworzyli. Otóż Rada Programowa była podzielona mniej więcej po połowie na tych, którzy uważali, że te spontanicznie tworzone w różnych miejscach Polski komitety nie chcą organizacji ogólnopolskiej, której będą musieli się podporządkować, i na tych, którzy uważali, że chcą. Powiedziałabym, ten dylemat wcale nie był łatwo większością głosów przeformułowany. Czyli mówiąc krótko, z punktu widzenia aparatu partyjnego, nazwał go pan establishmentem, aparatu partyjnego i establishmentu, ci fantastyczni ludzie, którzy potrafili stworzyć społeczeństwo obywatelskie, ja je nazywam otuliną wokół formacji politycznej, nie po to, żeby ją popierać, tylko żeby ją zmienić, powiedzmy sobie tak, żeby ją zmusić do tego, żeby była lepsza. Bo to nie jest tylko to, że te ruchy społeczne dają poparcie. W pana wypowiedzi, ale i w moim wewnętrznym przekonaniu i wielu ludzi, którzy w tych komitetach i ruchach działają, jest taka potrzeba poprawienia tej formacji politycznej, z którą sympatyzujemy, żeby była bardziej profesjonalna, bardziej skuteczna i wygrywała wybory, żeby zdefiniowała lepiej program. On ma bardzo wiele stron, ale ja mogę tutaj dużo jeszcze tych ale z punktu widzenia tego establishmentu i aparatu politycznego on jest.
A działacze tych ruchów społecznych nie potrafią się nawet dogadać, czy zrobić organizację ogólnopolską, czy nie. A z punktu widzenia centrali przychodzą do tejże centrali, także do mnie, sygnały o wewnętrznych podziałach w różnych miastach Polski między aktywnymi w ruchu społecznym, nie tylko w konflikcie ze strukturami partii, bo one też są, w ruchu społecznym, kto z nas jest prawdziwym ruchem społecznym imienia prezydenta Lecha Kaczyńskiego. Zapewniam pana, że tak jest. I teraz z punktu widzenia tego establishmentu, czy aparatu partyjnego, jako socjolog powiem i powtórzę, bo to już sobie powiedzieliśmy, powiem to jeszcze raz. Mamy aparat, może niedobry, z kiepskimi politykami, którzy już przegrywali, pewnie znowu <laughs> przegrają i którzy nie potrafią wykorzystać tego obywatelskiego ruchu, który istnieje w ich środowisku, ponieważ oni chcą zostać posłami, a nie pomagać tym, którzy będą ich rywalami i ich konkurentami. To z punktu widzenia, wracając jeszcze raz, establishmentu partyjnego, mam ten aparat, może on nie wygrywał, ale przetrwał kilkanaście lat, prawda? Powiedzmy sobie od Porozumienia Centrum począwszy. I jednak obecność w parlamencie zapewniał, a tu jest nagle ryzyko rewolucji. Rewolucji i ryzyko nowych ludzi, co do których formacja, która kiedyś była Porozumieniem Centrum, a teraz jest Prawem i Sprawiedliwość, ma takie doświadczenia, których najnowszym przykładem jest Kluzik-Rostkowska, wcześniejszym przykładem był Janusz Kaczmarek, jeszcze wcześniejszym przykładem, o właśnie się zastanawiam, Andrzej Urbański, tak, człowiek jeszcze z zakonu Porozumienia Centrum. Czyli mówiąc krótko, niepewność. Z punktu widzenia ludzi, którzy są aktywni, ten brak zaufania jest krzywdzący. Ale z punktu widzenia tego establishmentu, który ma większą wiedzę niż my na temat zagrożeń, bo ja myślę, że szafa Lesiaka nie skończyła się wraz z Lesiakiem. Czyli mówiąc krótko, to nie jest tak, że formacje polityczne w Polsce, szczególnie te, które są niesterowalne, tak, przez, nazwijmy to, establishment pookrągłostołowy, który ma dosyć duże wpływy, nazwijmy to, nie tylko w mediach. Otóż jeśli się nie skończyła, to znaczy, że to poczucie niepewności i zagrożenia jest pewnie bardzo silne.
Nie mam zamiaru bronić. Myślę, że ta zmiana, która polega na tym, że Ruch Obywatelski wprowadzi do formacji nowych ludzi, bo jestem przekonana, że w wyborach tak się właśnie stanie, i zmieni formację Prawo i Sprawiedliwość i zmieni, powiedziałabym, skład elity politycznej tej formacji, to będzie bolało. To będzie bolało szczególnie tych, którzy są w strukturach partyjnych, bo wspólnota polityczna jest trudniejsza od wspólnoty narodowej, dlatego że trzeba się podzielić, trzeba rywalizować. Polacy są wspólnotowym społeczeństwem, rodzina, przyjaciele, to jest bardzo ważne, to wszystkie sondaże pokazują. My bardzo, proszę Państwa, polityka, rywalizacja, konkurencja i sukces to są wartości przez Polaków odrzucane przez większość Polaków. Czy to jest dziwne? Nie. Bo żeby przetrwać, żeby, że tak powiem, poradzić sobie, musieliśmy być wspólnotowi, bo nie mieliśmy własnego państwa, własnej reprezentacji politycznej. Dzisiaj musimy się nauczyć rywalizować ze sobą, walczyć, tak? A powiedziałabym, wygrywać i przegrywać, a mimo to zostać wspólnotą. To dotyczy także mechanizmów wewnątrz formacji. Boli? Tak. Koszmar? Tak. Wiem, że pan kandyduje, więc ja jestem w stanie sobie wyobrazić, że przeżywa pan koszmar. Bo ja wiem po prostu.
Jest to nieważne.
Nie, to nie jest nieważne, to jest prawda.
Jeśli można jedno słowo.
Nie wiem, czy pan czytał takie